Gada.
Ale możesz to pokonać wszystko.
Spierdoli.
Musisz odrzucić alkohol, narkotyki, inne nałogi, jeśli posiadasz.
You need be strong.
I przede wszystkim komputer.
To wszystko?
Tibia to niszczy twoje życie. To jest główny nasz temat. Dobrze.
No a który masz level, kurwa?
Ale do sprawy Majery wrócimy w przyszłym etapie. Teraz jedziemy dalej.
A który masz level?
Ja może o sobie, bo teraz tak usiedliśmy, no niestety moja Ja jestem Mateusz, jestem z Włocławka, jestem honorowym dawcą krwi, oddaję mniej więcej co 2,5 miesiąca krew.
Chujki na mnie.
Interesuję się sportem, lubię futbol, koszykówkę, siatkówkę, lubię pływać.
Są litery.
W czasie wolnym bardzo mało mam tego czasu, zdarza mi się pół godzinki poświęcić na Tibię, wtedy idę expić, czasem się zdarza, że jest jakaś akcja, wtedy bijemy kogoś, no ale tutaj to jest nieistotne, może przejdźmy dalej.
Bo 24 na Tibie.
Pan pode mną, pan Neschil, proszę bardzo, co ma pan do powiedzenia na swój temat?
Honorowy dawca moczu.
Przedstawić się krótko.
Kogut, co ty dzisiaj ćpałeś, mi powiedz.
Kurwa, ziarno dla kurczaka.
Widzimy, że tutaj jednak idziemy dalej w uzależnienia, to trzeba odrzucić, już to rozmawialiśmy na ten temat. No dobrze, pan Rafałek, proszę bardzo, co pan może o sobie powiedzieć, jakieś zainteresowania, ulubione rozrywki?
Nie, on niech nie mówi, on ma przegłos. Dobra.
Mieliśmy już na grupie taką osobę właśnie, to był bardzo przymulony człowiek, on też miał problemy ze sobą, nie potrafił się wypowiedzieć.
Artia.
Okej, so...
Dawaj Artię teraz.
Kolejna osoba to jest Sir Artea, proszę bardzo, kilka słów o sobie.
No, szkoda, że nie wie, co do niego powiedziałeś, ale...
A, widać, że pan jest obcokrajowcem, ale to wszystko przed panem, proszę pana. To jest tak, że to niby się nie rozumie, o czym rozmawiamy, ale Niemcy a Polacy to jest granica, to jest parę kilometrów, to nie ma problemu, pan się wszystko przyswoi, to jest proste. Na pewno ma pan problem z alkoholem, to jest normalne w naszej grupie.
Deutschland, Deutschland, wieder machen.
Dobrze, idziemy niżej. Pod nami jest pan Jamcha. Co pan może powiedzieć o sobie?
<laughs> Po ile Royal Armor da Knighta?
Pan zapomniał.
<laughs>
<laughs> Nie ma mikro, ale spoko.
Lubi jarać, oczywiście to jesteśmy w tym temacie dalej, to jest tak jak Majra. Proszę ograniczyć, gdyż przykład Majry podam. Przez ponad 30 dni, jak to powiedział, palił dopalacze.
Pierdalaj.
To, jak wiemy, dopalacze są tylko dla kolekcjonerów, tego się nie pali. Jednak on palił dzień w dzień, potem miał dziury w mózgu, niestety opuścił się bardzo w nauce, stracił też najbliższe osoby, to było przykre. Ja nie mogę o tym rozmawiać, ale Musiał powtórzyć gimnazjum i teraz to nadal te dziury są.
Co? <laughs>
On teraz jest nieklasyfikowany, proszę państwa. To jest trudny problem naprawdę, ale Majra powoli się ogranicza z alkoholem. Umysłowo też się zdarza niestety ograniczyć mu. No dobrze.
Pierdol się ode mnie.
Właśnie, i to jest wulgaryzm, to jest brak argumentów, to się nazywa zero w ogóle jakiegoś...
<laughs> Zero po prostu.
Dobrze, przejdźmy niżej. Pan Żelu, co pan może sobie powiedzieć? Ja nie
To bardzo ciekawe.
Przyszedł do nas Roy Strike, może on coś powie o to on.
prowadzę grupy, proszę państwa, po to, żebyście siedzieli w ciszy. Ja bym życzył sobie, żebyście sobie otworzyli się na mnie, powiedzieli, w czym jest problem, ile macie lat, skąd jesteście, czemu akurat pijecie alkohol i czemu bierzecie narkotyki. O, widzę, mamy nową osobę na grupie, jest to pan Roy Striker, może pan coś o sobie powie.
On też obcokrajowiec.
To jest Żyd, to jest co innego, proszę państwa. To nie jest, że obcokrajowiec.
To jest Hiszpan.
O, widzę, że pan Żelu się coś chce wypowiedzieć, proszę bardzo, udzielam panu głosu.
Miałem zmutowane mikro. A co to jest AAA, ma się rozumieć?
To nie jest AA, to jest grupa wspomagająca nas wszystkich. Każdy ma tu jakiś problem. Różne problemy mamy, tak jak to jest życie po prostu.
Ja nie mam pieniędzy, nie mam ceków na moda.
Jeden ma problemy finansowe, o właśnie. Majra nie ma pieniędzy na Warmoda, to jest na pewno jakiś nowy narkotyk. To jest też problem. To omówimy później. Na razie pan Żelu, bo pan miał zmutowany mikro, teraz może coś ciekawego. Skąd pan przyjechał? Ile pan ma lat? W czym jest problem pana ulubione zajęcia, zainteresowania?
Ja mam piosenkę.
Procek na kurwia na wyrmach, jak chcecie wiedzieć. Darasz.
Nie przerywaj, ja próbuję się otworzyć.
Dawaj, słyszymy go.
Mam taką piosenkę. Mario to jest pegier, kurwa jego mać. Jak nie wbije lewla, to nie pójdzie spać. Dziękuję.
Bardzo ładna piosenka. Tutaj widzę, że pan się ogranicza tylko z uzależnieniami do Tibii, tak?
Co?
To jest też ciężka choroba. Kiedyś też byłem uzależniony od tego. Potrafiłem siedzieć przy komputerze, niech pan pomyśli, po półtorej godziny dziennie nawet, chociaż znam przypadki skrajne.
Ale już to przeszło.
Homal 17 godzin dziennie, Majra 18, Super Sławek 20 godzin. Co tu mogę powiedzieć? No, wyszedłem z tego, powiem szczerze, wyszedłem. Teraz mi się zdarza czasem, jak już jestem, mam taki... Poczuję, że muszę, to wtedy nawet do 15 minut mi się zdarza siedzieć przy Tibii. Ogólnie zajmuję się tym, że prowadzę takie grupy wsparcia. Jest tu parę osób, między innymi uzależnionych. Znaczy, tu jest każdy uzależniony od czegoś, nie ma co owijać w bawełnę. Jak sobie posiedzisz, tak się wyśpisz i tak dalej.
Zamknij mordę, po Rafałka.
Jak każdy sobie rzepkę skrobie i dobry zwyczaj nie pożyczaj, tak?
Teraz może
Na felkach wszyscy mają skórę, zabili Rafałka, kurwa.
Teraz